Witam wszystkich oto w czwartym odcinku przyszłościowych modów na moim kanale. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie modyfikację o nazwie Bractwo Śniącego - Droga ku Wolności. Zakładam, że pewnie po nazwie będziecie bardzo zainteresowani właśnie modyfikacją i przyznam się, że także jestem bardzo zainteresowany tym projektem. Spójrzmy na to z tej strony. Ile modów powstało opowiadających o bractwie? W żadnym modzie nie zostało to wyjaśnione, skąd się wzięli albo co robili po prostu w Górniczej Dolinie, jakby na to nie spojrzeć. Mod ma być dość sporym gigantem, który powstaje w Niemczech, oczywiście do Gothica dwójki. Po screenach można zauważyć, jakie zmiany się zapowiadają i także jakie nowe lokacje będą w tejże modyfikacji. Trzeba też dodać, że akcja rozgrywa się kilka lat przed wrzuceniem naszego kochanego Bezimiennego do Górniczej Doliny. I także Bractwo ma pod opieką kopalnie złota, które były zawalone w naszym ukochanym Gothicu. Także będziemy poznawali przeszłość Y'Beriona i będziemy po prostu uczestniczyli w niej. No cóż, naprawdę zapowiada się, że to będzie genialny hicior jak Ceres Return, Returnik 2, Global Mod i właśnie Bractwo Droga do Wolności. Naprawdę zapowiadają się <laughs> zajebiście po prostu, no, moim zdaniem zajebiście. I nie mogę się doczekać, kiedy te modyfikacje wyjdą w przyszłości i zostaną one przetłumaczone. Jeżeli ta seria się Wam podoba, to tradycyjnie zapraszam do łapkowania i komentowania tego filmu. Mam nadzieję, że nawiąże się ciekawa dyskusja na temat Bractwa. Do zobaczenia ludzie, trzymajcie się, pa!